Cześć! W 102. wydaniu Flesza witam Was po raz pierwszy w roli prowadzącej Magdalena Dubert. A oto mały skrót tego, co przygotowaliśmy dla Was w tym tygodniu. Festiwal Kultury Studentów Kulminacje, Aleksander Kwaśniewski na WNPiD, turniej futsalu o Puchar Dziekana. Gdy pod koniec kwietnia wszyscy studenci UAM otrzymali pewien e-mail, w sieci zawrzało. Okazało się, że Senat Uniwersytetu chce wprowadzić zmiany w regulaminie, ustanawiając obowiązkowe wykłady. Tym planom stanowczo sprzeciwił się Parlament Samorządu Studentów, wywołując prawdziwą burzę. Opinie wciąż dzielą środowisko studenckie, a sprawa jest w toku. Ola, Konrad i Justyna przyjrzeli się obu stronom medalu.
Na pewno nie chcą bojkotować wykładu.
Niedoinformowanie, pretensje i niedomówienia. Tak można nazwać to, co wydarzyło się w środowisku studenckim na przełomie kwietnia i maja. A wszystko zaczęło się od jednego e-maila.
Krótkie pytanie tylko, co myślisz o obowiązkowych wykładach?
27 kwietnia odbyło się posiedzenie Senatu UAM. Jednym z poruszonych tematów była nowelizacja regulaminu studiów, w tym wprowadzenie obowiązkowych wykładów. Zapis mówił o tym, że decyzję należy pozostawić dziekanom poszczególnych wydziałów. Przedstawiciele Parlamentu Samorządu Studentów odrzucili zmiany. Rozesłali informacje o sytuacji do wszystkich studentów UAM. Obowiązkowe wykłady popiera Zuzanna Filutowska, której mail również trafił do uczelnianych skrzynek.
Główną zaletą jest skończenie z fikcją. Kolejną zaletą jest to, że studenci mają jasny obraz tego, po prostu, które z przedmioty są najważniejsze. Może to skłonić do poprawy warunków kształcenia, ponieważ im więcej osób chodzi na te wykłady, tym więcej osób jest w stanie się wypowiedzieć na ich temat.
Parlament Samorządu Studentów argumentuje, że wprowadzenie obowiązkowych wykładów wykluczy z grona studenckiego osoby biedniejsze, które nie chodzą na wykłady, bo w tym czasie pracują. Według PSS obligatoryjne zajęcia to także przeszkoda dla odbywających praktyki lub staże. Ale to nie jedyny ich argument.
Jeżeli wykład będzie w odpowiedniej formule, jeżeli będzie ciekawy, no to sam będzie się sprzedawał i automatycznie to przełoży się na liczbę studentów, którzy na taki wykład przyjdą. Jeżeli on będzie kiepskiej jakości, no to jest logiczną sprawą, że w tym momencie studentów będzie mniej.
Nie zgadza się z tym Zuzanna Filutowska, do której zwracają się studenci przeciwni działaniom samorządu. Wszystkie takie wiadomości mają być połączone i skierowane przez nią do prorektora do spraw studenckich profesora Zbigniewa Pilarczyka.
Mój e-mail był po to, żeby zmobilizować studentów do tego, aby się wypowiedzieli. Teraz samorząd już nie może mówić o tym, że studenci go całkowicie popierają, bo zdania są co najmniej podzielone.
Sprawa podzieliła środowisko studenckie. Zapytaliśmy kilku studentów na Morasku, co sądzą o wprowadzeniu obowiązkowych wykładów.
To od naszej decyzji powinno zależeć to, czy chodzimy na wykłady, czy nie.
No, na Polibudzie mają to chyba od zawsze, tak?
Studenci jakoś żyją.
Dla wygody wolałbym, żeby to jednak nie było obowiązkowe. Natomiast gdzieś tam jednak z tyłu głowy czuję, że gdyby to jednak było obowiązkowe, to byłoby lepiej.
Głównym argumentem przeciwko postawie Parlamentu Samorządu Studentów jest to, że nie skonsultowali ze studentami swoich działań przed posiedzeniem Senatu. O planowanych zmianach w regulaminie studenci dowiedzieli się dopiero z maila.
W momencie, kiedy otrzymaliśmy od Senatu taką propozycję, mieliśmy zaledwie 2 tygodnie na to, żeby przygotować ewentualne poprawki do regulaminu. Tych poprawek naprawdę było mnóstwo, także bardzo trudne logistycznie by to było do zorganizowania, żeby wszystkie konsultacje przeprowadzić. Natomiast obiecujemy mocną poprawę.
Do niedzieli, 17 maja, PSS zbierał wyniki ankiet. Sprawa zmian w regulaminie studiów rozstrzygnie się najprawdopodobniej do końca maja. Dla Flesza Aleksandra Laps.
Studenci i kultura jedno mają imię. To Kulminacje, czyli największy festiwal kulturalny w akademickim Poznaniu. O atrakcjach, jakie czekały na uczestników w tym roku, przekonały się Marysia i Daria.
Siemanko, witam was na kulminacjach!
To miasto potrzebuje kultury. Zgadzacie się z nami? Naprzeciw studenckim umysłom i ciału wychodzą organizatorzy Festiwalu Kultury Studentów Kulminacje, na który co roku przybywają tłumy żaków.
W tym roku frekwencja była jak najbardziej zadowalająca, a największą popularnością cieszyły się warsztaty taneczne i warsztaty ruchowe.
Koncerty, warsztaty taneczne i językowe, zumba, capoeira, pracownie handmade, a na deser pokaz filmu i spektakl teatralny. Brzmi świetnie? Ekipa Flesza przekonała się o tym na własnej skórze. Zwykle musimy za to płacić sporą kasę. Tym razem jednak wszystko to czekało na żaków zupełnie za darmo. Aż żal nie skorzystać.
Sztuka, którą wystawiamy, jest to komediodramat z pewnymi wątkami onirycznymi, z pewną symboliką. Oparte to jest o pewne love story, nawiązuje też do gombrowiczowskich masek.
Przygotowania trwały od lutego, kiedy to organizatorzy opracowywali plan i wymyślali motyw przewodni festiwalu. Tegoroczną edycję tworzyło 50 wolontariuszy. I choć nieraz słyszymy negatywne opinie o kulturze studentów, to wszystkich niedowiarków zapraszamy na kampus w przyszłym roku. Marną opinię o kulturze ma ten, kto sądzi, że polega ona tylko na zapamiętywaniu formułek. Tak mówiła jedna mądra głowa. Tutaj na Szamarzewie takich głów jest wiele. Okazuje się, że studenci idą ramię w ramię z kulturą nie tylko podczas kulminacji. Dla Flesza Maria Mnich.
Wybory prezydenckie, bezpieczeństwo międzynarodowe Polski i konflikt na Ukrainie. Te tematy poruszył były prezydent RP Aleksander Kwaśniewski podczas wizyty na WNPiD. Relacje z tego wydarzenia przygotowali dla Was Marta i Kacper.
Studenci, to czas ważnych decyzji. Na naszych oczach tworzy się historia. W ubiegły poniedziałek o godzinie 12 rozpoczęło się spotkanie z nietuzinkowym gościem, prezydentem Aleksandrem Kwaśniewskim. Dzień po pierwszej turze wyborów była głowa naszego państwa wybrała właśnie nasz wydział. Wraz z nim nie mogło zabraknąć władz naszej uczelni. Zgodnie z zapowiedzią prezydent wypowiedział się na trzy istotne dla naszego państwa tematy, a mianowicie obecne wybory prezydenckie, konflikt na Ukrainie i bezpieczeństwo międzynarodowe Polski. Ze względu na czas kampanii prezydenckiej najwięcej czasu poświęcił pierwszemu zagadnieniu. Polityk, ze względu na swoje doświadczenie wyniesione z fotela prezydenckiego, potrafił podzielić się ze słuchaczami ciekawymi spostrzeżeniami dotyczącymi kampanii. Ogromna rzesza studentów, zainteresowana jego budzącą wiele emocji osobą, w swoich, niekiedy niewygodnych pytaniach dopytywała o życie polityczne Polski. Nam, Fleszowi, również udało się zadać pytanie eksprezydentowi naszego kraju. Interesowało nas, na kogo zagłosują młodzi ludzie w drugiej turze wyborów.
Jeżeli ktoś będzie chciał zmiany jako zmiany, no to oczywiście pójdzie głosować na Dudę. Jeżeli ktoś jednak będzie chciał zaufać doświadczeniu w tym rozedrganym świecie, no zagłosuje na Komorowskiego, ale wie pan, młodzi są młodzi.
Po krótkim briefingu z dziennikarzami, prezydent Kwaśniewski pożegnał się ze studentami i opuścił naszą uczelnię. W wyborczej atmosferze mieliśmy przyjemność gościć na naszym wydziale byłego prezydenta RP Aleksandra Kwaśniewskiego. Spotkanie na pewno nas nie zawiodło i dostarczyło wiele emocji. Aula dosłownie pękała w szwach i oby podobna frekwencja utrzymała się w drugiej turze wyborów prezydenckich. Dla Flesza Kacper Szafran.
Studenci naszego wydziału wciąż walczą o Puchar Dziekana. O tym, jak poradzili sobie w tym tygodniu i kto przeszedł do półfinału w materiale Ady i Justyny.
Cały gwiazdozbiór, plejada gwiazd.
To właśnie tu ich nie brakowało. Jak co tydzień, światła w hali na Młyńskiej paliły się do późnego wieczora. Wszystko za sprawą kolejnych rozgrywek futsalu. O półfinał walczyło 8 zespołów. Na boisku jak zwykle królował FC Hollywood, który pokonał Debelatio 6-0, czym zagwarantował sobie miejsce w półfinale.
Nie można powiedzieć, że się spodziewaliśmy takiego wyniku. Wyszliśmy po prostu zmotywowani na ten mecz, nie chcieliśmy, żeby się powtórzyła sytuacja z zeszłego roku i wynik pokazuje, że odpowiednio się skoncentrowaliśmy na tym spotkaniu.
W półfinale FC Hollywood zmierzą się z pijanym Zbyszkiem, który wyeliminował Przyszliśmy Popatrzeć. W strefie medalowej znalazły się również KS Sztangi, które wygrały 2-1 z zarządzaniem monopolowym. Półfinałowym rywalem studentów Bezpieczeństwa Narodowego będzie Śmierć w Wenecji. Weterani rozgrywek wygrali 4-0 w ćwierćfinale z MILF Hunters. Ważne okazało się doświadczenie, którego w tym sezonie zabrakło drużynom z pierwszego roku.
O tym, kto okaże się zwycięzcą, przekonamy się dopiero 27 maja. Zawodnicy mają już jednak swoich faworytów.
Moim zdaniem FC Hollywood zagra w finale ze Śmiercią Wenecji, ale mam nadzieję, że się mylę i to my zagramy w finale z którąś z tych ekip.
Póki piłka w grze, wszystko jest możliwe. Walka była zacięta, jednak do półfinału mogli przejść tylko najlepsi. I choć o tym, kto zdobędzie Puchar Dziekana, dowiemy się dopiero za 2 tygodnie, to mam nadzieję, że już dziś udowodniliśmy po raz kolejny, że środowe wieczory najlepiej spędzać właśnie tu, w hali na Młyńskiej. Dla Flesza, Ada Perzyńska.
W tym tygodniu to już wszystko. Na kolejny odcinek Flesza zapraszam w przyszłym tygodniu.